I love me, gonna love myself, no I don't need anybody else. Hey, gonna love myself, no I don't need anybody else. Can't Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?
Bet you're looking for something new. I know you like the way I turn it on. I'm out here with my friends.
Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejny filmik związany z Halloween. Jak wiecie, albo może nie jest to moje ulubione święto, ale zwykle co roku mam problem z wyborem stroju, dlatego teraz stwierdziłam, że zrobię coś bardziej kreatywnego, bardziej coś sama wymyślę, ale oczywiście musiałam zajrzeć do internetu po małą inspirację i mam dla Was do przedstawienia strój, mm, strój pirata. Strasznie mi się on podoba. Oczywiście zerknęłam do internetu tylko po to, jakie elementy ma pirat, czyli że na przykład opaska na oko, jakaś bandamka, warkocze i tak dalej. Tak więc dzisiaj mam dla Was właśnie taką charakteryzację do przedstawienia. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodoba. Zapraszam Was na mojego Instagrama, Snapchata, Facebooka oraz na Lenki Instagrama. Wszystko macie podane w opisie, koniecznie wpadajcie. Codziennie aktualizuję się. Pokazuję Wam praktycznie całe moje życie, że nawet na Snapchacie praktycznie wiecie wszystko, co robię o każdej porze dnia. Na Instagramie często dodaję dużo zdjęć, co się u mnie dzieje, moich stroi, selfie różne, tak więc zapraszam Was serdecznie na te moje wszystkie social media. Oczywiście zapraszam Was na bloga, na którym ostatnio pojawił się nowy post. Zachęcam Was, abyście skomentowali. I to wszystko, mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej filmików, subskrybujcie mój kanał, komentujcie, co myślicie o tym stroju, za co przebieracie się w tym roku na Halloween, a może się w ogóle nie przebieracie, może nie chodzicie na Halloween i zapraszam Was do oglądania. Jeżeli chodzi o makijaż, zróbcie sobie taki jak na co dzień, delikatnie ciemniejszy, możecie dodać ciemniejszy cień, ja już tutaj nie będę eksperymentować. Zróbcie mocne kontury. Możecie nawet cieniami, brązowym cieniem zrobić mocne kontury na policzkach, ciemne usta najlepiej brązowe albo czerwone. Ja mam delikatnie takie brązowe, ale w aparacie widzę, że to czerwone się e, widać. E, oczywiście maskara nałóżcie, żeby podkreślić oczy. Jeżeli sobie wbiję to w oko, to przepraszam, ale patrzę w podgląd aparatu, więc mam prawo na pomyłki. Nawet nic się nie stanie, jak się trochę rozmarzecie. To przecież ma być kostium, to nie ma być Idealny makijaż. Rzęsy mam gotowe, a teraz Wam pokażę, jak zrobić opaskę na oko, która oczywiście nie jest koniecznym elementem. Aby zrobić taką opaskę, potrzebujecie zszywacz, chyba że woleć, wolicie sami szyć. Jakiś kawałek materiału, ja na przykład mam po majtkach jakiś tam obojętny, oby to był czarny. Dobrze, żebyście właśnie mieli gumkę, dlatego stwierdziłam, że wezmę z majtek. Gumkę albo po prostu jakąś bardzo rozszerzoną gumkę do włosów, tak żeby właśnie na głowie Wam się ona ułożyła, więc ja najpierw sobie wytnę ten pasek tutaj, co ma służyć jako tak jakby ta linka podtrzymująca. U mnie będzie to akurat długość głowy. Następnie właśnie chcę wyciąć te koło. Nie wiem, jak mi to wyjdzie, powiem Wam szczerze, ale mam nadzieję, że będzie całkiem ok. Na wszelki wypadek zrobię trochę większe, lepiej zrobić większe niż za małe. Jedno przyczepiam bardziej z boku, a drugie bardziej na górze. Powiem Wam, że no może być problem mały z założeniem tego. Jest! Mam! Uuu! Okej, fryzura. Na początku dobrze rozczeszcie włosy. Zróbcie sobie na środku tutaj przedziałek. Rozczesujemy również po rozdzieleniu i robimy dwa warkocze. Tylko nie róbcie kłosów, tylko właśnie żeby to były warkocze, będą lepiej wyglądać. O. Drugą stronę też poluzujcie, żeby wyglądało tak, wiecie, trochę lepiej. Ja już jestem przebrana, zaraz Wam pokażę cały outfit, ale nie zapomnijcie o bandamce, jest to bardzo ważna część stroju, ponieważ ona doda takiego charakteru i bardziej będzie wiarygodne, że jesteście piratami. Najlepiej, żeby to właśnie była czarna bandamka. Tak więc makijaż jednego oka możecie mieć z głowy, bo jedno oko i tak zasłaniamy, więc... Teraz jeżeli chodzi o dodatki, bardzo ważnym elementem dla pirata jest e, oczywiście jego szabla. Możecie ją zrobić albo z tektury, albo wziąć taką prawdziwą. Ona akurat nie jest zbyt ostra, ale ja chyba jednak ją wezmę i będzie bardzo ona fajnie wyglądać. Albo możecie właśnie zrobić z tektury. Dziwnie tak się patrzy jednym okiem, powiem Wam. Niewygodnie, niekomfortowo, ale za to strój jest mega. Tak więc taka szabla Dodatki dalej to może być taka czarna bransoleta tutaj, bardzo będzie ładnie wyglądać. Ja mam jeszcze złoty zegarek, a buty już zobaczycie w outficie. A więc tak koszula, jest to chyba najprostsza sprawa, zwykła koszula, taka luźna, biała, najlepiej żeby była z długim rękawem. Jest moja skórzana kurtka, znaczy kamizelka. Tutaj przypiłam jeszcze taki pasek od płaszczyka, do którego nałożyłam moją szablę. Założyłam czarne leginsy i do tego te buty, co w tamtym roku. Tutaj oczywiście nałożyłam moją bandamkę, tutaj moją przepaskę na oko, tą białą koszulę, skórzaną kamizelkę, dwa warkocze i jestem gotowa. Ok, to już wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się outfit na pirata podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach. Subskrybujcie mój kanał, zapraszam Was na mojego Instagrama, Snapchata i Facebooka, oczywiście bloga. Wszystko macie podane w opisie. Wesołego Halloween! Arrrr.